Zrobiła się w końcu piękna pogoda, więc można wyjść na dwór i coś stworzyć. Ja dzisiaj mam do namalowania obraz abstrakcyjny, ale powiem szczerze, że jest to dla mnie dosyć spore wyzwanie, ponieważ generalnie maluję naturę czy realizm, ale cóż, mam tutaj fajną zabawę z tego. Po prostu chcę zrealizować pewną koncepcję, która gdzieś tam się zrodziła w mojej twórczej wyobraźni. No i zaczyna coś pomału z tego wychodzić. Więc generalnie jestem zadowolony. <laughs> Jest nadzieja, że coś fajnego wyjdzie z tego. Jeszcze kilka godzin i zobaczymy, co z tego wyszło.